Pistolet też dziwny. Pistolet to on ma całkiem dobrą celność, jak go się ulepszy, ma całkiem dobry zasięg. Damage ma pod jakieś mniej więcej sto pięćdziesiąt coś, więc jak się go na full ulepszy, więc też nie jest taki zły. A też najwięcej się nim zarabia, bo każda broń, nim lepsza jest, tym mniejsze, mniejsze się dostaje zarobki. Snajper jest akurat taka fajna, że normalnie jak ją się na fulla ulepszy, to ona ma około dwieście damage'a, a się zarabia bodajże siedemdziesiąt procent yy, takiej no, normalnego, normalnego, tyle ile normalnie powinien się dostawać. A, i co lamerze, zdążyłem rzucić granata. Fuck, kolejny lamer. Pieprz się. Nie, kolejny skacze. O pie... Dykaj się, ten zatem z ogonem. No, patrz, kolejny. Won. Ja nie lubię tych gości, bo oni tylko ciągle skaczą. Co gorsza, ich jest w chuj. A teraz to w ogóle jeszcze... Ło, ty mordę. Czemu ja bazuki nie mam? Owszem, od razu mówię, w tej broni... Y, nie mogę powiedzieć. W tej grze jest spora ilość broni. Na, na przykład ta snajperka, co teraz mam, była wcześniej, y, teraz to się nazywa Baretta. Faktycznie ona, nie dziwić się, że ma takiego topa. Ale wcześniej to po prostu się nazywało i wyglądało jak broń z drugiej wojny światowej. Czy coś takiego. Naprawdę, bo tutaj każda broń się zmienia. Nawet widzieliście ten granat. On na początku był taki podłużny, dziwny, a teraz to jest taki normalny granat jak więc mówię, nawet wszystko się tak zmienia. Na przykład pistolet. Najpierw to był jakiś rewolwer, teraz to jest jakiś tam normalny pistolet, co Amerykańcy używają. A potem to będzie Desert Eagle, wiem, bo już miałem.
Shotgun to też na początku jest taka jakby jedn-, coś w rodzaju obrzyna z G T A San Andreas. Jeżeli ktoś grał, to wie, jak to wygląda, więc mówię, to jest coś, co wygląda mi strasznie obrzynka. No fuck, won! O, na faszystów zabił. O. Dostałem. No won z tym. Ha, nie zdołał. Dobra. Jest coś w ogóle? Dobra, co? O rany, już zapomniałem. Przez te trolle zapomniałem, o czym gadałem. O właśnie, i tu były skrzynki i dały mi kasę. A to jest beczka wybuchowa. Też dała mi kasę. Pięknie. Zobaczcie, jedna taka... Ja właśnie lubię robić te zwiady, bo patrzcie tutaj na licznik, ile mi już kasy nabiło. No. A za jedną taką misję też poboczną, yy, raz w ogóle zdobyłem siedem i pół tysiąca za taką misję w misji jakby. Ale to głupio zabrzmiało. Misja w misji. Kur, kur, masło maślane. No nie, kolejny skoczył. Won. A, won jest. O. No nie. Super, jeszcze rzucającego, jeszcze chyba rzucający troll przyszedł. Nie, to nie ten troll, czego coś, którego teraz leżę. No. Kurde, ile ich tu jest. A nie dziwić się, skoro tutaj jest ten bezpieczeństwo czy coś prawie sto procent około, to nie dziwić się, że tutaj tyle tych trolli. Fuck! No serio, dobrze, że mam sprinta na maksa. Tak to by było. Wcześniej na przykład miałem też bazukę. I właśnie z bazuki nawalałem do tych trolli i ona za dobrze się nie spisywała. A snajperka, no, całkiem dobrze. Ale też to muszę wymyślić, czy jest coś lepszego. Niestety. Jakby coś miało trzysta albo czterysta damage'a, to wtedy by było git. A tak ta snajpa ma dwieście mniej więcej. To trochę tak cienko na trolle. Bo one mają na serio... Luj mają H P. A co dopiero gdy właśnie teraz jest ich kilka.
To wtedy to w ogóle nie działa. On mi z tym skokiem. Masz, myślę ci granat. On jeszcze się położył w to. W dziurę. Od granata mojego. Masz, położyć się. Pieprz się. O. Nie, naprawdę ludzie, ich tyle tutaj jest, że to głowa mała. O, head, headshota dostał. No dajcie mi to zebrać, wy kule jedne. Pieprz się, no walę ci w ogon. Ale, ale, o fuck, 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 fuck. Nie, naprawdę, zobaczcie, tych trolli. Nie dość, że one mają chuj H P, to jeszcze jest od groma. To jest po prostu troll na trollu. No.